Jeśli chcemy dotrzymać sobie słowa, to dobrze byłoby zrzucić okiem na efekt tego naszego na przykład treningu albo tego, co sobie zaplanowaliśmy, jak to będzie, jaki będę zadowolony później, tak?
To jest, to jest mój sposób. I przede wszystkim to, co trzeba zrobić, to trzeba siąść i pomyśleć, co mnie motywuje. Dlaczego chcę to zrobić? Ja chcę iść na, na tą siłownię, zacząć chodzić regularnie na tą siłownię, bo... I musimy sobie na to pytanie odpowiedzieć, bo to jest nasz trigger, coś, co będzie nas powodowało, że będziemy mieli tą motywację, żeby to robić.
Bo jak polecę do Kolumbii na plażę, to chciałbym nie wylewać brzucha po prostu na tej plaży.
Dobrze. To jeżeli chcemy być na, w Kolumbii na plaży i nie wylewać brzucha, to znaczy, że no to w takim razie musimy zacząć powoli to, to robić i to będzie motywatorem.
I mam rok na to.
A Simon Sinek kiedyś powiedział, nie wiem, czy, czy taki bardzo słynny wywiad był o miłości i o siłowni. On mówił, że kiedy się zakochałeś, nie wiadomo. Kiedy poszedłeś na, jak idziesz na siłownię, idziesz pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, nie ma żadnych efektów. Żadnych efektów. No, oprócz tego, że cię wszystko boli, to nic nie widać, więc zaczyna ci się odechciewać. Więc myśl na temat twojego celu, to po co to robisz? A nie krótkoterminowo, że teraz mnie boli. Bo to jest tylko koszt uzyskania przychodu, mówiąc językiem finansowym.
Czy ty masz tam dopisane też motywator w tych swoich funkcjach?
Nie, ale bardzo często na przykład ten, ten sam mechanizm psychologiczny wychodzi przy stresie, przy stresie w rozmowach na przykład, czy w stresie w negocjacjach, to bardzo podobnie działa.
Negocjator, mediator, motywator, czy nie? Paweł Kowalewski, bardzo dziękuję za te rady. Wszystkim życzymy szczęśliwego nowego roku i przy okazji...
I dużo wytrwałości.
Aha.